Cześć, witajcie. Krótkie podsumowanie niedzielnej Ewangelii. Słuchajcie, usłyszeliśmy o Panu Jezusie, który wszedł pomimo zamkniętych drzwi do uczniów, którzy byli zamknięci, wystraszeni, doświadczali pewnie niesamowitego chaosu, pewnie też z ich wiarą nie było zbyt dobrze w tym momencie. I Jezus przychodzi pomimo zamkniętych drzwi i mówi do nich: pokój wam. Nie gani ich, nie robi im wyrzutów, nie mówi, jak bardzo są beznadziejni, że go zostawili, tylko mówi do nich: pokój wam. I mówi coś jeszcze, mówi: weźcie Ducha Świętego. Komu odpuścicie grzechy, są im odpuszczone. Komu zatrzymacie, są im zatrzymane. Tak jakby chciał powiedzieć do nich w tym miejscu już: zmieniajcie ten świat, ale nie własną mocą, ale mocą Boga. Zmieniajcie ten świat odpuszczając, czyli zmieniajcie ten świat kochając. E, zmieniajcie ten świat dzieląc się dobrą nowiną. I to jest, słuchajcie, tak samo wezwanie do nas, żebyśmy my zmieniali ten świat na lepsze. Jezus przynosi pokój, ale ten pokój tak naprawdę wywołuje u wielu ludzi konflikt, u ludzi, którzy mają problem z obrazem Boga jako miłości, z obrazem Boga, który mm, przynosi przebaczenie zamiast potępienia. E, I to, że, że taki pokój wywołuje konflikt, kiedyś w niebie się przekonamy, kiedy będziemy mogli porozmawiać na przykład z Desmondem Tutu, Martinem Lutherem Kingiem czy bratem Roger Steze. Ludźmi, którzy poświęcili swoje życie, no właśnie, na niesienie przebaczenia i pokoju, a sami doświadczyli tak naprawdę bardzo dużo zła. I tak naprawdę każdy z nas jest kontynuatorem tej misji Jezusa. W ostatniej Ewangelii usłyszeliśmy dosłownie takie słowa. Jezus powiedział: pokój wam, jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Zobaczcie, Jezus mówi: Ojciec mnie posłał i ja was posyłam. Więc kontynuujcie to przesłanie miłości, kontynuujcie to przesłanie przebaczenia, dobroci, łaski, tego, że Bóg nikogo nie opuszcza, że jest blisko, że nawet przychodzi do wątpiących i zalęknionych uczniów i mówi do nich: pokój wam. Przychodzi do Tomasza, który nie wierzy, i mówi: pokój tobie. Niezwykłe. Bądźmy tymi, którzy kontynuują właśnie tą dobrą nowinę. Tak jak powiedział kiedyś święty Paweł, e, słabych wierze przyjmujcie, nie wdając się w ocenę ich poglądów. Niezwykłe. I to widzimy też u Jezusa. Co to znaczy tak naprawdę przygarniać słabych w wierze? To znaczy okazywać im miłość, a nie potępiać ich, że źle wierzą na przykład. To znaczy dzielić się dobrą nowiną. Kiedy każdy chrześcijanin by tak robił, to tak naprawdę świat by stał się zupełnie innym miejscem. Miejscem miłości, miejscem przebaczenia, miejscem, w którym każdy tak naprawdę doświadcza mm, łaski. I to jest pokój, który przechodzi wszelkie zrozumienie. To jest ten pokój, który, który miał diakon Szczepan w Dziejach Apostolskich, kiedy pojawili się fałszywi świadkowie i już, już Mieli zabić Szczepana i nagle ludzie dookoła mówią, że jego twarz jest jak twarz anioła. Wow! W takim momencie, kiedy fałszywie go oskarżają, on doświadcza pokoju. To jest coś, czego wszyscy powinniśmy pragnąć. To jest pokój, który nie jest związany z okolicznościami, zobaczcie, zewnętrznymi. Że skoro na zewnątrz wszystko dookoła mnie dzieje się ok, to ja mam pokój wewnętrzny. To jest pokój, który sprawia, że jeśli dookoła dzieje się chaos, to ja i tak doświadczam pokoju. To ja i tak doświadczam łaski. To moje oblicze i tak jest obliczem anioła. Więc w tym czasie, kiedy wspominamy to, że Jezus przychodzi z pokojem, módlmy się o to, żebyśmy mieli pokój prawdziwy, który przechodzi wszelkie zrozumienie. Pokój, który jest po prostu trwały, który nie jest związany z zewnętrznymi okolicznościami. Zostańcie z Bogiem i miejcie dobry czas.